5 najczęściej zadawanych pytań przed zakupem nieruchomości na Costa del Sol. Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik i jestem właścicielem Sea and Homes i na tym kanale opowiem Ci o inwestycjach w nieruchomości w ciepłych krajach. Przez ostatnie kilka lat mieszkałem i uczestniczyłem w wielu transakcjach na zagranicznych rynkach nieruchomości w krajach Europy i Azji. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, podczas której opowiem Ci jak. Kupowaliśmy nieruchomości pod paszporty w Turcji, szukaliśmy całego budynku pod grupowy zakup inwestycyjny w Albanii za 1 000 000 euro. Opowiem Ci historię klientów, którzy podwajali swoje majątki na inwestycjach za granicą i jak pomogliśmy wielu klientom kupić drugi dom w kilkunastu ciepłych krajach na świecie. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości w ciepłym kraju, ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik, jak też było w moim intro, dzisiaj zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, abyśmy sobie opowiedzieli o nieruchomościach pod palmami. W Sea and Homes przypominam, że możemy pomóc Tobie przy zakupie nieruchomości w 14 ciepłych krajach, głównie nad morzem, ponieważ my jesteśmy Sea and Homes, więc mamy morze i domy, łączymy to ze sobą i spełniamy też marzenia. Spełniliśmy marzenia już wielu naszych klientów, którzy kupili swoje wymarzone nieruchomości w ciepłych krajach pod palmami. A dzisiaj przejeżdżamy się po Hiszpanii. Ja zabiorę Ciebie na krótką przejażdżkę. Kręcimy się po rejonie, w sensie jeździmy sobie powiedzmy po rejonie, który nazywa się Alboraya. Za chwilkę wjedziemy sobie w taki rejon plaży walencyjskiej, która jest jedną z takich najpopularniejszych plaży w Walencji. Jest taką plażą turystyczną. Tam też pokażę Tobie kilka powiedzmy takich miejsc. A przypominam, że jeśli obejrzysz ten odcinek do końca, znajduje się tam informacja o prezencie, który przygotowaliśmy właśnie dla Ciebie. Prezent jest takim przydatnym narzędziem dla klientów, którzy właśnie zgłaszają się do naszej firmy i planują zakupić nieruchomość inwestycyjnie. Tak. A dzisiaj sobie opowiemy o tym, jakie jest 5 najczęściej zadawanych pytań przed zakupem nieruchomości na Costa del Sol. Pierwsze pytanie zazwyczaj, które klienci zadają, no to jakie są koszty dodatkowe? Jak wiemy, nieruchomości w Hiszpanii cechują się tym, że przy zakupie mamy generalnie dosyć spore koszty dodatkowe. Czyli mamy koszty dodatkowe, czyli właśnie podatki, czyli na przykład właśnie VAT, koszty notariusza, prawnika i tak dalej, i tak dalej. Co właśnie ważne, przy procesie zakupu nieruchomości w Hiszpanii zawsze korzystamy też z pomocy kancelarii prawnej, która pomaga nam zrobić tak zwane due diligence właśnie tej nieruchomości, którą planujemy kupić, tak? Czyli sprawdzamy sobie właśnie dewelopera, sprawdzamy, czy wszystko jest ok z działką, z nieruchomością, czy mamy wszystkie pozwolenia na budowę i tak dalej, i tak dalej. To jest pewien taki wymóg, który my zawsze też stosujemy, który jest takim standardem ogólnie na rynku.
A pierwszym kosztem, który jest dosyć spory, to jest VAT. Podatek przy zakupie nieruchomości to jest około, w sumie to zawsze to jest 10%, w niektórych przypadkach to jest 8%, czyli do kosztu, czy też do ceny podanej ofertowej zakupu nieruchomości, możemy ją nazwać tak naprawdę ceną netto, do niej musimy sobie właśnie doliczyć podatek przy zakupie nieruchomości, który wynosi właśnie zazwyczaj 10%. Drugim kosztem to są koszty notariusza. Koszty notariusza to jest około 1-2%, które właśnie też ponosimy, czyli koszty właśnie notarialne, przygotowanie aktu itd., itd. A kolejnym kosztem, z którym możemy się spotkać, no to jest właśnie koszt wspomnianego wcześniej prawnika. Kancelaria prawna zazwyczaj pobiera 1%. A agencja nieruchomości zazwyczaj na rynku jest tak przyjęte, że nie pobiera w ogóle wynagrodzenia od kupującego. Zazwyczaj właśnie tak jest w przypadku nowych nieruchomości. W przypadku nieruchomości z rynku wtórnego czasem może się zdarzyć, że też właśnie kupujący zapłaci tą prowizję agencji nieruchomości. Może to być około 2-3% wartości nieruchomości, którą właśnie kupujemy z rynku wtórnego. A kolejnym kosztem, który możemy ponieść przy zakupie nieruchomości, tak naprawdę już może nie przy zakupie nieruchomości, ale już dalej właśnie przy utrzymaniu, to jest oczywiście podatek od nieruchomości roczny, który jest zależny od tego, jaką mamy wartość nieruchomości, jaką mamy lokalizację i tak dalej. Tutaj nie podam procenta, aczkolwiek to nie jest duży koszt, jeśli mamy nieruchomość rzeczywiście mieszkaniową. To może być powiedzmy kilkaset euro rocznie i to myślę, że tak naprawdę maks. Oczywiście jeśli kupimy sobie jakąś na przykład willę, która jest warta kilka milionów euro, a wtedy rzeczywiście ten podatek może być po prostu większy lub też oczywiście w nieruchomościach usługowych ten podatek też jest wyższy, czyli to, co po prostu płacimy rocznie, tak jak w Polsce, utrzymując nieruchomość, czy też mając nieruchomość, to też kosztuje po prostu nas więcej. A dalej opłaty wspólnotowe, czyli tak naprawdę taki czynsz mieszkaniowy, to w zależności od tego, jaką mamy nieruchomość, czy to jest nieruchomość, która na przykład mieści się w budynku, w którym mamy dodatkowo basen, siłownię, saunę, spa i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, chcemy na przykład ochronę, która będzie chodzić cały czas, po prostu monitorować powiedzmy naszą nieruchomość, też teren, w którym my mieszkamy, czy też właśnie utrzymujemy swoją nieruchomość wakacyjną. I im więcej takich dodatkowych kosztów wspólnych, tym oczywiście wyższe to utrzymanie miesięczne tej nieruchomości. Zazwyczaj W normalnych, powiedzmy, warunkach, tak, czyli jeśli mamy do utrzymania, powiedzmy, nie wiem, chociażby basen, to jest około 100 euro miesięcznie. Jeśli mamy nieruchomość, która ma dodatkowo dużo tych tak zwanych takich facilities, to wtedy mamy taki czynsz miesięczny, on może dojść do około nawet 200 euro, czy też więcej. Dalej, kolejnym pytaniem, które też najczęściej zadają klienci, to jest to, czy cudzoziemiec, czy Polak może kupić nieruchomość w Hiszpanii. Otóż tak, możemy kupić nieruchomość w Hiszpanii. My jako Polacy z naszym polskim paszportem możemy zakupić nieruchomość w Hiszpanii poprzez oczywiście akt notarialny. Nabywamy nieruchomość. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy do tego jedną taką najważniejszą rzecz, czyli numer NIE. A to jest rzecz, która, czy też to jest rzecz, to jest taki numer identyfikacji podatkowej, który my sobie wyrabiamy. Możemy sobie go wyrobić dopiero w momencie rzeczywiście, kiedy podpisujemy akt notarialny. Nie musimy bardzo się z tym spieszyć, w sensie to nie jest tak, czasem klienci przychodzą i mówią: a panie Michale, numer nie, musimy już zakładać, żebyśmy zdążyli i tak dalej, i tak dalej. Nie. Jeśli kupujemy nową nieruchomość, do podpisania umowy rezerwacyjnej nie potrzebujemy od razu zakładania numeru NIE. Do aktu notarialnego on rzeczywiście jest potrzebny, więc jeśli na przykład kupujemy nieruchomość, która się jeszcze buduje, akt notarialny będziemy mieli na przykład za rok, za półtora roku i tak dalej, to wtedy ten numer nie zdążymy sobie na spokojnie z jego wyrobieniem, a zazwyczaj i tak w sumie robi za nas to właśnie kancelaria prawna. A kolejną rzeczą to jest konto w banku, w tym też oczywiście pomagamy i to też nie jest potrzebne już na teraz i tak dalej. W tym też pomagamy oczywiście później, abyśmy sobie na spokojnie zdążyli z wyrobieniem właśnie tego konta. Trzecią taką rzeczą, którą w sumie powinna być raczej oczywista, to jest też sprawa taka, że kupując nieruchomość, przechodzimy tak zwaną taką procedurę sprawdzenia, skąd my mamy na to środki, skąd my mamy na to pieniądze. Więc warto przygotować się na to, że właśnie mogą się pojawić takie pytania, skąd mamy środki do zakupu nieruchomości w Hiszpanii i może trzeba będzie później właśnie przedstawić też jakiś dokument. A kolejną sprawą, którą często właśnie klienci pytają, to są, jakie są koszty utrzymania nieruchomości. On troszkę nam, powiedzmy, też na to też odpowiedziałem w tych wcześniejszych, właśnie w tym pierwszym punkcie. Po pierwsze, podatek od nieruchomości, zależny od lokalizacji i od wartości nieruchomości. Po drugie, tak zwany czynsz administracyjny, czyli właśnie około 100-200 euro miesięcznie, w zależności od tego, jak dużo mamy części wspólnych i też dodatków takich właśnie nieruchomości. Kolejne utrzymanie to jest na przykład oczywiście woda, energia, internet, wszystko w zależności od tego, jak używamy, jak korzystamy sobie z nieruchomości. Im więcej korzystamy, im więcej zużywamy, tym więcej płacimy za zużycie. Energia to może być koszt około powiedzmy 100-150 euro miesięcznie. Jeśli mamy na przykład mieszkanie takiej średniej wielkości, powiedzmy 2+1, w którym na przykład zimą ogrzewamy sobie to mieszkanie, latem sobie je ochładzamy, korzystamy z tej klimatyzacji cały czas i tak dalej. To może być około właśnie 100-150 euro. Woda to nie jest duży koszt, to jest też około powiedzmy 80 euro miesięcznie, może nawet 50 przy zużyciu, powiedzmy, czy też przy użyciu rodzinki 2+1, 2+2. Myślę, że jesteśmy w stanie się zmieścić w takim koszcie. No i też internet. Internet to też nie są jakieś bardzo duże koszty, około 25-30 euro miesięcznie. Zazwyczaj w takim koszcie się mieścimy przy utrzymaniu nieruchomości. A czwartym pytaniem, jakie klienci nam zazwyczaj zadają, to jest pytanie to, czy zakup nieruchomości na Costa del Sol to jest dobra inwestycja. I myślę, że odpowiedzią na to pytanie jest pewien fakt, którym on mówi o tym, że rynek generalnie cały czas jest w stanie wzrostu, w którym rzeczywiście mamy cały czas dużo osób kupujących, tak naprawdę rok do roku od kilku ostatnich lat. Liczba kupujących na Costa del Sol rośnie i też liczba kupujących Polaków na Costa del Sol rośnie. Ostatnio właśnie byłem na jednej inwestycji, którą oferowaliśmy naszym klientom. Piękna inwestycja w pierwszej linii zabudowy w Manilva, w której jeszcze nie rozpoczęli budowy, natomiast ponad 50% inwestycji mają już sprzedane, a pierwszą grupą zakupową to są Polacy. Czyli nie rozpoczęli, nie wbili nawet jeszcze łopaty w ziemię. Przed rozpoczęciem budowy mają już ponad połowę sprzedaną, a nieruchomości, mieszkania tam się w tym momencie zaczynają od 1 000 000 euro. Czyli w sumie rzeczywiście mamy dosyć spory ruch na rynku, nie tylko ze strony innych krajów, czy też ze strony kupujących właśnie na przykład z Europy Zachodniej, z Anglii, która jest bardziej lubiana właśnie przez Anglików, właśnie ten rejon Costa del Sol i tak dalej, i tak dalej. Tylko rzeczywiście mamy bardzo dużo kupujących właśnie ze strony Polaków, ze strony Niemców, Austriaków, Anglików, generalnie te grupy zakupowe Belgów są dosyć spore i też bardzo dużo właśnie my kupujemy jako właśnie Polacy. Rok do roku oczywiście zanotujemy wzrost wartości nieruchomości. Około 5 do 10% te ceny rzeczywiście wzrastają, jeśli sobie właśnie porównujemy. I piątym pytaniem, które właśnie też zazwyczaj pytają nas klienci, to jest pytanie, jak wygląda proces zakupu nieruchomości w Hiszpanii. On jest bardzo prosty, jest bardzo podobny tak jak w Polsce. Po pierwsze, podpisujemy na przykładzie nieruchomości z rynku pierwotnego umowę rezerwacyjną, wpłacamy około 10%, zazwyczaj to jest 10% wartości nieruchomości przy rezerwacji. Drugim krokiem to mamy takie właśnie przeprowadzenie due diligence przez kancelarię prawną, która sprawdza za nas i dla nas nieruchomość, która sprawdza też całą inwestycję, jak buduje deweloper, czy mamy właśnie gwarancję bankową i tak dalej, i tak dalej. Przedstawia nam kancelaria prawna ewentualne, jeśli już jakieś ryzyka. Zazwyczaj, jeśli nieruchomość jest już w sprzedaży, my w momencie, kiedy właśnie już inwestujemy, czy też powiedzmy podejmujemy współpracę, czy inwestujemy właśnie w promocję jakiegoś danego projektu od dewelopera, to już widzimy, że jakieś pewne inwestycje zostały sprzedane, czy widzimy, że na przykład deweloper to jest jego nie pierwsza inwestycja, czy właśnie ma już dokonane jakieś sprzedaże, widzimy, ok, fajnie, zaufana osoba, zaufany deweloper, zaufana firma, wiemy, że już prawdopodobnie ten proces due diligence był przeprowadzony przez inne kancelarie prawne, przy innych klientach, więc możemy spokojnie też taką nieruchomość oferować naszym klientom. Później po sprawdzeniu wartości, po sprawdzeniu nieruchomości, czy też właśnie całej inwestycji przez kancelarię prawną, mamy tak naprawdę, na przykład jeśli nieruchomość jest jeszcze dalej budowana, transze, które wpłacamy sobie do dewelopera i też później akt notarialny, rejestrację nieruchomości w urzędzie na podstawie właśnie podpisanego aktu notarialnego i tyle. Jesteśmy w domu, mamy swój dom w Hiszpanii, więc tak naprawdę proces zakupu nieruchomości jest bardzo, bardzo prosty. Przejechaliśmy sobie właśnie z tej dzielnicy Alboraya w sumie do portu w Walencji. W Walencji jest bardzo duży właśnie port, do którego też wpływają takie duże statki, które pływają sobie po różnych, różnych portach Zatoki i też Morza Śródziemnomorskiego.
I też ogólnie to, co widzimy, mamy właśnie też kilka inwestycji, które są właśnie blisko portu, które są właśnie blisko tak naprawdę plaży, też bardzo fajne, bardzo dobre inwestycyjnie. Aczkolwiek w samej Walencji mamy takie coś, że w sumie nie buduje się tutaj aż tak bardzo dużo nieruchomości w centrum. Mamy troszkę inwestycji nowych, ale nie jest ich zbyt dużo. Dużo się buduje na przykład też, co ciekawe, z rynku właśnie takiego hiszpańskiego, nieruchomości, które typowo są budowane pod wynajem. Czyli deweloperzy decydują się na to, aby w sumie budować i nie sprzedawać, a budować i po prostu wynajmować na przykład na długi termin. I cały budynek jest przygotowany też pod to właśnie, żeby to było wynajmowane. Czy boją się okupas? Jak widać, nie boją się. Budują specjalnie po to, aby właśnie też to wynajmować. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. W opisie tego filmu znajdziesz link do naszego kanału nadawczego na WhatsAppie. Tam w przypiętym poście jest link do specjalnie przygotowanego Excela, który jest tak zbudowany, aby obliczyć sobie ROI przy inwestycji w nieruchomość na krótki termin. Są już tam pewne dane, które są uzupełnione, czyli na przykład takie średnie miesięczne obłożenie danej nieruchomości w danych miesiącach, wartość nieruchomości, którą możesz właśnie tam też wpisać, nieruchomości, którą planujesz zakupić i też na przykład wartość wynajmu nieruchomości, którą możemy sobie zobaczyć na przykład na podstawie Airbnb, na podstawie podobnych mieszkań, które chcemy na przykład zakupić i na podstawie danej lokalizacji ulicy czy też miasteczka. Airbnb jest w stanie nam po prostu pokazać to, za ile średnio jesteśmy w stanie wynająć taką nieruchomość, czyli mamy gotowy Excel do przedstawienia sobie takiego biznesplanu, w którym sobie jesteśmy w stanie obliczyć, ile mniej więcej ja zarobię, kupując nieruchomość w Hiszpanii, aby ją dalej po prostu wynajmować. A dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, bo oczywiście tutaj pojawiają się i będą się pojawiać też informacje o nieruchomościach z 14 ciepłych krajów na świecie, na podstawie mojego własnego doświadczenia podczas odwiedzania tych różnych krajów, też podczas uczestniczenia przy wielu transakcjach na wielu właśnie rynkach nieruchomości w ciepłych krajach. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!